Ja przez parę lat ostrzegałam bardzo szyderczo o poczynaniach hiszpańskiej ministry równości, słynnej Ireny Montero.
U nas Katarzyna Kotula jest ministrą równości, czyli też paralela.
Dlatego już mam pewne przypuszczenia, ku czemu to będzie zmierzać. I o ile wcześniej, że tak powiem, dobrze się bawiłam, przytaczając Polakom ku ostrzeżeniu, okazało się, że niestety no, to niewiele pomogło. I mam wrażenie, że idziemy w podobną stronę. Właśnie na przykład ta pigułka dzień po, która tak samo w Hiszpanii Zapaterowskiej była tym takim na pierwszy rzut rewolucyjnym rozwiązaniem.
Taranem, który miał otworzyć wrota.
Tak, który miał też, tak jak się mówi u nas, prawda, zapobiegać aborcjom chirurgicznym. Ale okazało się, że wprost przeciwnie, że tak linearnie cały czas ta cyfra aborcji chirurgicznych szła stopniowo do góry.
Tylko ja tu muszę dopowiedzieć jedną rzecz, bo tabletka dzień po ma być dostępna dla dzieci już od 15 roku życia i zresztą politycy lewicy sobie nieco żartują swobodnie, krótochwilnie opowiadają o tym i tu pokażemy Państwu materiał. Tabletka dzień po i inne szkolne eksperymenty są w programie lewicy, która stanowi rząd, więc będzie to dotykało uczniów szkolnych. Poproszę o fragment wypowiedzi polityka z tego rządu.
Niepełnoletnim dajemy prawo do kupowania tabletek antykoncepcji awaryjnej, a nie pozwalamy im kupić Red Bulla.
A prawa człowieka?
A Red Bull nie jest prawem człowieka?
No, a wódka jest prawem człowieka? A czemu zakazujemy tym przed 18 rokiem kupowania wódki? Bo jest bardzo podobne do takiego napoju właśnie, no.
Proszę państwa, bardzo dobrze, to jest ta logika. Tabletki antykoncepcyjne, tak, napoje energetyczne nie.
Ale jakie tabletki antykoncepcyjne? No,
Pigułka dzień po to, przepraszam, na co jest?
no dobrze, no ale...
Na kaszel?
No, <laughs> no oczywiście, że nie na kaszel. Natomiast jeszcze raz chcę podkreślić.
Ale ja nie mam z tym problemu ideologicznego, tylko Dobrze, cieszę się, że pan tak uważa.
To jest prawo każdej kobiety, każdej dziewczyny, żeby podejmowała decyzję w swoich sprawach.
Tak. Czyli 15-letnia dziewczyna może podjąć tę decyzję sama, ale 15-letnia dziewczyna nie jest wystarczająco dorosła, żeby mogła zdecydować o tym, czy chce napój energetyczny, czy nie.
Bo to jest prawo człowieka. Prawo człowieka. No dobrze, no ale my mówimy o...
Nie czuje się pan z tym jakoś absurdalnie?
Nie czuję się.
A ja owszem.